Witam serdecznie. Zobaczymy partię Mistrzów Świata Smysłowa z Botwinnikiem. Tym razem białymi gra Smysłow, tym razem czarnymi gra Botwinnik. Ot taka partia. 11 z 54 roku. Niespodziewanie Botwinnik pionem królewskim broni pionecka i partia hiszpańska po wypadzie gońca tutaj na konisia. Ruch Morphy'ego, nie bijemy, wariant otwarty, odchodzimy. Koniś F6. I powstała ulepszona obrona Wilhelma Steinitza. Wasyl Smysłow 7 lat wcześniej z naszym olimpijczykiem grał C3 i nie wygrał. Można tak zabić, wykorzystywać słabość tych pionów i uderzenie w centrum w celu rozbicia. Gdyby wieża była na E1, z tym tempem więcej, to by decydowało od razu uderzenie w centrum. C5. Wyganiamy konisia. Wasyl Smysłow robił skoczka na tym polu, to sobie postawił. Kończymy rozwój, kończymy rozwój, kończymy rozwój. Na wieża tu idzie sobie o przygotować uderzenie w centrum. I teraz można grać różnie. Koncepcja jest sobie nie przesuwać pionka i nie osłabiać, żeby zrobić atakę, jak Jaś Timman ćwiczył, albo nawet wymienić, to zaproponować wymianę czarnopolowych gońców, które są jednak ten czarny jest słabszy. Ruch w tekście prowokuje bicie. No oczywiście goniec nie musi bić, ma trzy możliwości: bić, przepchnąć, nie reagować, znaczy zbić, odejść na bandę lub nie na bandę. I proszę, kombinujemy jak Smysłow.
No, uderzył w centrum. Postanowił rozbić piony. Bijemy. I znowu kombinujemy jak Smysłow. Kombinujemy jak Smysłow. Mamy na to 10 sekund. Czas minął. I nie jest dobrze bić konisiem. Kombinujemy jak Botwinnik. To od razu widzimy, że czarne ma, jak patrzymy z tej strony, że czarne mają dwa gońce, że te ich dwa gońce hulają, hulają, hulają. O, no bo tiu. Dobra, możemy znowu sobie obrócić. Tego wziął wieżyczką. Wymiana hetmanuków i kombinujemy jak botwinniczek. Boćwinka, jak mówił Waldek, mój kolega. A nie można go wieżą na tutaj, co wyglądało dobrze. Po dwóch wymianach jest problem z tą figurką, jak policzymy. Białe mają przewagę skoczków przy nieparzystej liczbie skoczków. Nie było dobre tu.
Po chytrym ruchu pozostał ruch goniec D6, trzeba przesłonić. Znowu obróćmy szachownicę, żeby patrzeć od strony Wasi. Zbił. Dziury zakryte, para gońców, ale mamy słabe piątki. Jednego, drugiego, trzeciego, czwartego, piątego i szóstego. Próba też rozbicia pionów. Próba zakończona powodzeniem. W dodatku na szachownicy są różnobarwne gońce, które mają tendencje remisowe przy spokojnej grze, ale mogą atakować. Jedna figura w ataku więcej. Zbił, zbił. Pozycja taka jest, że powinna się skończyć tramwajem. No, ja bym na miejscu, gdybym był, to bym nazwał to metro. Metro. Metro, no metro. Ja bym to nazwał metro. Trolejbus, autobus, automaszyna. Klin przeciwko gońcowi. Ten staje ładnie, trzyma pola, a przeciwko niemu nie ma klina. Ale można było ustawić po polach koloru gońca przeciwnika <clears throat> z ideą A4, skoczek F6, mniej więcej z równą pozycją. Centralizacja króla jest ciut słabsza, bo tutaj fiksujemy. Znowu należało grać G4. No i teraz idealnie z równą pozycją. Ale to są ruchy już takie przedkontrolne. Szum w sali się robi. Próba wygrania piona. Tego nie można, bo to jest drętwo remisowe, tego się nie wygra. Więc idzie król.
I król powinien iść w kierunku wydarzeń. Tu powinien pójść. Tu powinien pójść i podciągnąć o. I tego przegrać nie można. Zdwojone piony to nie jest pion więcej. Król poszedł w złą stronę. Nerwowo. Zdumiewające, że tej klasy zawodnik, co mistrz Botwinnik, tak jakoś nie wyczuł. I tu idzie do ataku. I tu idzie ostro do ataku. Teraz nie było sensu brać tamtego, bo to już jest remi. Idealnie, idealnie, idealne remi. Trzeba wziąć piona A. Trzeba zbić, żeby było luźniej. Pionek H2 nie do uratowania. I to by się trzymało. Idziemy w różnobarwne, w różnopolowe gońce. Niektórzy puryści, szczególnie moderniści, będą tu się mądrzyć, bo się tak mówi. Albo tak. I zabieramy. Pion C2 bez znaczenia. Idą dwa. Idą dwa. Dwóch goniec nie zatrzyma. Znaczy jednego może zbić. Tu pozornie wydawałoby się, że jest uderzenie taktyczne, ale uderzenie trwało chwilę po tym. I ten pada i jakieś wyścigi jest tu. Król B5, no trzeba iść pionkiem A. Jeszcze była pora na remi. Jeszcze była pora na takie eleganckie o. Remi. Król nie może iść na czarne pole białe, bo zablokuje gońcowi łapanie piona, więc... A po król H3 przesłoneczka. Jeszcze goniec C2 dawało szansę. Król G4, partia się kończy. C5, ile tu jest białych pól? 2. No 2. Po A4, a wygrywało C6. Król F5, partia była odłożona i zgodzono się, że biały wygra. No bo wygra.
Idziemy tu. Albo tu. I tu tego łapiemy, a tego tam o. A tego tu o. Nie puszczamy. Najpierw tu, potem tu, potem tu, a jeszcze jest pion A i C. No taka no, czysta partia. Tu zagrał partię hiszpańską, trochę pożałował. Tu zwracam uwagę, że w tej pozycji ja już miałem wieżę na E1. O, w tej pozycji już miałem wieżę na E1, więc mogłem zagrać D4. I teraz przy wieży na E1 byłoby E5. To nie. Tytuł partii: w debiucie nie wolno grać bezmyślnie. Strukturalnie czarny jest zły i grają sobie, grają precyzyjnie, spokojnie, ostro, denerwują się. Po wymianie wież jest filigranowa technika dwóch wybitnych znawców gry końcowej. Tu proponuję modernistom nazwę Metro. Napiszcie sobie tam i stosujcie. To często nie przychodzi, więc nie od razu będziecie mieli, tym bardziej zapiszcie, bo zapomnicie. Tu zafiksowany pion. To chyba Botwinnik grał na wygraną, wszystko by tak wskazywało. Jak na mecze Mistrzostw Świata było dużo rezultatywnych partii, my już obejrzeliśmy. Garść. I tu decydują piony. Czarne nie mają szans na remis. Prawda jest taka, Że jak białe dadzą piona za piona F, to te dwa piony z gońcem wygrywają, znaczy jeden pion wygrywa gońca, a drugi dochodzi, a jeszcze trzeci się poddał. To jest bardzo... A on się tu poddał. No to odkładano kiedyś, zapisywano ruch do koperty, potem wznawiano ruch do koperty, zapisywano po to, żeby ten, który robi ruch zapisywany do koperty, miał równe szanse z tym, który nie zapisuje. On musiał zapisać w krótkim czasie, na swoim czasie do namysłu, więc ten czas dodatkowo zużywał, a za to ten, który nie zapisywał, nie znał zapisanego ruchu. To w pewnym sensie wyrównywało szanse, jest w tym pewna logika. No, moderniści nie pamiętają tych czasów, więc to <laughs> co będziemy o nich gadać. Do zobaczenia.